Siemanko wszystkim na naszym kanale, kochani, w ten piękny, ponury, ala deszczowy dzień, bo Rafałka Kopułka coś słabo pomaga i, i, i deszcz się jak, jakoś dostał, no ale to nie jest deszcz, deszcz, tylko to jest takie uciążliwe, jak ksiądz kropidłem macha. Słuchajcie, przetestujemy sobie takie petardki. Kra, nie wiem, nawet nie będę łamał sobie języka, bo nie można było tego napisać normalną czcionką, tylko to jest napisane jakąś, nie powiem jaką czcionką, Krawum, jakieś takie o. Zresztą tak te petardy się prezentują od importera Pulver P P myślnik K myślnik zero sześć. Za takie opakowanie, gdzie mamy pięć petard, musimy zapłacić dwadzieścia dwa złote. O kurde, czy to dużo, czy mało? Gramatura trzydzieści gram nek. pięć gram, więcej niż pięć gram. Uuu, więcej niż pięć gram. pięć gram to by było, jak byłoby pięć, sześć sztuk. A jest pięć. Uuu, ponad pięć gram. No i teraz kategoria F dwa. I koniec bajki. Wróciliśmy do rzeczywistości. Czyli miałem przez chwilę fantazję, że mamy pięciogramóweczki, tam prawie pięć i pół w cenie dwudziestu dwóch złotych, a nie ponad sześć dych. A tu niestety F dwa, czyli czarnoprochowca. No niestety. No niestety nic na to nie poradzę. Jak to petardy zresztą wyglądają, zróbmy sobie unboxing. W środku, no tak jak się spodziewałem, wielka taka papierowa torpeda, o dziwo papierowa. Prezentuje się w taki oto sposób. Zła postać na petardzie Mietek. O, taka oto petarda, nawet lądu nie widać. <laughs> Kurde, B H P przede wszystkim, nie? B H P przede wszystkim. No dobra, słuchajcie, zrobię sobie zdjęcie na miniaturę. Zapraszam was na Instagrama Machony sześćdziesiąt dziewięć, pirohit kropka p l i kanał Machony bez spiny, bo jeszcze was tam nie było, a tam były prezentacje. Dobra, słuchajcie, wiecie co? Wezmę sobie tak odpalę, od razu rzucę na Hot, Hot Wheelsa. Hot Wheelsa, jak to, to wygląda. Jak ta petarda. Uuu. Napaćkane jak ta lala. Dobra, nie będę wam pokazywał, bo jeszcze kto je. Podpal, weź to tam rzuć. No, tak jak przypuszczałem. Taki eksplozji w trzy.
Pokazywałem wam, że ta miała dłuższy lont od tamtej. Bo tamta miała kitkę, ta miała dłuższy lont i mamy tak. sto dwadzieścia decybeli, sto dwadzieścia dwa decybele. Odległość niecałe pięć metrów i zobaczcie, jak obsmoliła kibel. Strasznie to obsmoliło kibel. Aż muszę sprawdzić na powtórce, czy to było, czy nie. No, w petardzie nie ma żadnego gipsu, więc żadnym gipsem nie dostaniemy, to jest sam papier. Patrzyłem na nagraniu, to się tutaj coś przykleiło i się paliło, czyli super petarda z napalmem. Normalnie jakby komu w łapie wybuchło, to nie dość, że od eksplozji będą, będzie damage, to jeszcze od napalmu, to nie ma co się śmiać, panie kolego. Kibel mnie obsmoliło, tak jak wszystkie petardy to kruszyły, rozwalały, a, a tutaj wypala. Dobra, petardka z obciążeniem. Jako iż te petardy są papierowe, nie mają nawet gipsu, więc może być problem nawet z obciążeniem, żeby utonęła. Ma bardzo dużą wyporność. Mamy tutaj najtańszy i najsłabszy rodzaj bańki plastikowej, więc jeśli ta petarda tej bańki nie rozerwie, to będzie po prostu żal kropka p l. Nie, utonęła. No, nie zawiodłem się. Coś tam zrobiła. Ale patrzcie, jaka pianka. Mm. Dupkę rozerwało. O. No i trochę ją tam sponiewierało, więc no, może być. Waga garnka, nasza petardka. O, patrz, patrz. Ty, nawet podbicie ma w miarę. Jak tak ładnie się wbiło. Matka by mnie za-, wydziedziczyła za to, że w ogródku je odpalam. Ty, ale tu było gips. Tu był gips. W tej, zobaczcie. Widać, jak petardę rozerwało. I tu jest gipsior. I z przodu, i z tyłu. Winnych nie było. Ty. Jakiś unikat. Dobra. Mietek to się kameruje. Na sam koniec. Na sam koniec to, co będzie na miniaturze. Patrz ta, patrz ta, co tutaj ma. Coś, przez co kiedy gruby poszedł prawie że siedzieć. Latająca wanna. Kurde, patrz ta. Jest wanienka. Jest nasza wanieneczka. O, pyk. Grzecznie, kulturalnie. O, damy ją. O, w taki sposób, czekajcie. Weźmiemy petardkę. Zrobię sobie stąd klateczkę na miniatureczkę. O, o, zrobimy tak. Petardka. O. Będzie, <laughs> będzie widać? Nie będzie widać, no ale co z tego. Będzie zdjęcie na miniaturę, że mam latające wannę. O je! Dawaj.
O! <laughs> Nawet się nie spodziewałem. Kurde, masz przylot. Myślałem, że ją podbiję chociaż z metra. Ja pierdzielę. A taka ładna amerykańska bratowa. Powiem wam, lubię nagrywać, kiedy mam dobry humor, bo wtedy zarażam po prostu swoją głupawką i swoim dobrym nastrojem osoby, które oglądają. Nawet jak ktoś ma gorszy dzień, zobaczy takiego przygłupa w internecie, to zawsze jest lepiej, nie? Zawsze jest, zawsze jest fajnie i wesoło, nie? Jak się zobaczy takiego przygłupaska, ale takiego naturalnego przygłupaska, nie? Nie tam jakiegoś takiego, wiecie. Słuchajcie, no co mogę powiedzieć na temat tych petard? No, no, uśmiałem się niemiłosiernie, wybawiłem się niemiłosiernie. Przypuszczam, że nowi sąsiedzi raczej po straż miejską nie zadzwonią, bo raczej tego w zamkniętych domach nie słyszeli. Petarda, czy się nadaje do odstraszania dzików? Sorry, ale moje dziki, jakby usłyszały tą petardę, to nawet dupą się nie odwróci. Moje dziki są tak wytresowane, że jak rzucam petardę, to on się dupką odwraca, puf, łupnie i dalej robi swoje. E, I tak też kiedyś powstały aktungi efektowe, bo jak się dupką odwrócił i aktung efektowy dziabnął, no to ten efekt go w dupkę przysmażył i się nauczyły uciekać później. No ale znów się przyzwyczaiły i mają wywalone, więc te petardy na moich dzikach by nawet nie zrobiły żadnego wrażenia. Szczerze, szczerze to taki mocniejszy troszeczkę eksplozji w trójka, więc jakby ktoś chciał sobie kolekcjonersko kupić, przetestować, zobaczyć, to te dwadzieścia dwa złote może sobie wydać za taką paczkę, żeby tam po prostu, nie wiem, odpalić, przetestować, może jakiś test petard na garnku dla jakiegoś młody Jupiter by chciał sobie przeprowadzić szeroką gamę, no bo to jest na pewno coś innego niż wszystkie nasze dwugramówki, to jest po prostu coś innego, to jest petarda, która trzydzieści gram to ma ponad pięć i pół grama neku, ale to chyba tylko na papierze, w rzeczywistości do tego czarnego prochu tam może będzie z dwa gramy i nie więcej. Eee, no petardę! <laughs> Szczerze, jakość wykonania, opakowanie, jakoś mnie tak troszeczkę pasowały. To ta, ten papierek, tu do, dobrze to było wszystko spasowane, nie licząc, że w jednej w ogóle lądu nie było, w drugiej był ten ląd różny. E, dłuższy, krótszy, dłuższy, krótszy, w zależności jak się Chińczykowi wsadziło, albo się ucięło, mniejsza z tym. E, więc petardy jak mam oceniać, to dają mi takie dwa z plusem, e, gdzie plus to jest e, za jakość takiego wykonania i, i, i tyle. No, no a, no, no i w wodzie, że wybuchają, no to stąd jest ocena dwa na dziesięć. A no i sto dwadzieścia decybeli z odległości czterech metrów. No, to jest tak. Więc jeśli ktoś taką w piwnicy odpali, no to może przygłuszyć. Tak. W domu nie odpalajcie. Nie, nie.
I tym pięknym akcentem kończę wariaty. Zapraszam do Pirohita, bo w listopadzie już tam będę prawie że cały czas. Więc e, będę, chyba że dostanę banicję, bo jak gruby zmieniał ceny, dawałem ludziom lepsze ceny, no to dostałem banicję, już nie mogę zmieniać cen <laughs> w panelu administracyjnym. No, więc może będzie, jak będę dawał gratisy, to zaraz będzie, że będą patrzeć, co, co daję, żeby nie było, że za dużo gratisów daję, bo to, ja zawsze byłem za widzami, bo to widzowie stworzyli ten kanał i zawsze byłem za widzami. Dobra, dbajcie o siebie, o innych, pamiętajcie o bezpiecznym, prawidłowym odpalaniu pirotechniki. Ja w dzisiejszym odcinku wam tylko zaprezentowałem moc tych petard, żeby wam pokazać, jak te petardy dziabią, bo jeśli wziąłbym tą petardę, położył prawidłowo, odpalił prawidłowo, to nic byście się z tego filmiku nie dowiedzieli, nie, nie, nie dowiedzielibyście, czy jest mocna, czy jest słaba, pykłaby to by pykła, bo kamera ani mikrofon tego wam w żaden sposób nie oddadzą. Więc tutaj mogliście zobaczyć, ile decybeli, jak w wodzie wybucha, jak podbija garnek. No dziwo, ten garnek ładnie podbiło, ale go też dobrze wbiłem. To tyle. Dbajcie o siebie, o innych. osiem minut już jest. Reklam będę mógł napierdzielić, haj się będzie zgadzał, a potem Majorka! Tak się bogate. Nie, jak to było? Tak yy, szlachta baluje, a plebs haruje. Dbajcie o siebie i innych. Cześć!